Siemaneczko wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku z bunkra złomiarza u Jacka Recyklera. No, powiem wam, coraz luźniej, coraz luźniej. No ci, co widzieli short, <laughs> to wiedzą, czego się można spodziewać. <laughs> Ogrom i wysyp fantów, naprawdę przekozackich, mega, no fajne rzeczy, <laughs> naprawdę fajne rzeczy, ale to zobaczycie jutro, bo dzisiaj zobaczycie <laughs> paczuchy, paczuchy, paczuchy. Jedna paczka od widza. Kurczę, nie dopytałem się, czy mogę powiedzieć od kogo, więc przepraszam, nie zdradzę imienia. I druga paczucha od kolegi z Irlandii. Jedną paczuchę już miałem od kolegi Mańka z Irlandii. No to zobaczymy, co tu będzie. Tutaj powiedzmy częściowo jest częściowo, no za wymianę, za narzędzia. Ja oczywiście ze swojej strony wysłałem paczuszkę, ale moja paczuszka <laughs> jest skromna z racji na ubogość w tej chwili w narzędzie. Oczywiście zgromadzę, zbiorę kolejną paczuszkę i odwdzięczę się tak, jak to powinno wyglądać, ale coś skromnego tam poleciało, także no także tyle. <laughs> No tutaj, tu mniej więcej wiem, ale nie wiem, co jest. <laughs> Tutaj też mniej więcej wiem, ale nie wiem, co jest. <laughs> Elektronika, a tutaj coś tam ma być. Także co? Pierwszą zobaczymy. <laughs> Zobaczymy tą dużą paczuchę. Jestem bardzo ciekaw. Jest ciężka. <laughs> Ciężka. Cieszę się z pudła, powiem. <laughs> Cieszę się z pudła. Potrzebuję takiego dużego pudła. Chociaż <laughs> powiem wam, pudeł mam wpis <laughs> dużo, ale nie mam takiego właśnie super na wymiar do paczkomatu na tą wielką pakę. Więc co? No na statyw i bierzemy się za paczuchę. Paczucha otwarta, tym razem <laughs> nożem do margaryny. <laughs> By się udało. Powiem wam, że jest to strasznie gorąco. <laughs> Kolega Maniek był tutaj wczoraj u mnie. To może poświadczyć, że naprawdę tutaj jest ukrop, jak tak słońce grzeje. Tu ze mnie leje, ze mnie kapie. Ja tu mówię, ja to tylko praktycznie na gaciach. <laughs> No spodenkach, ale prawie jak na gaciach. Ja wiem, że tu jest sporo elektroniki. Sporo różnej elektroniki. Być może coś się uda nawet wybrać z tego na pchli targ. No nie chciałbym tu czegoś <laughs> popsuć. No telefon z ładowarką. Pchli targ, jak najbardziej na pchli targ. Dzięki wielkie. No, ludzie szukają różnych gadżetów. No i nie wiem, czy widzicie dobrze, czy nie. Masa Masa, no nie, zrobię sobie bałagan, ja lubię mieć bałagan. <laughs> Masa elektroniki wszelakiego rodzaju. Będzie jakieś aluminium, będą płytki do odzysku. O, tu mamy coś chyba do ciasta. Do ciasta czy do czegoś tam. <laughs> Do sałatki, nie wiem. Na pchli targ jak najbardziej, czyli tym nie rzucamy. <laughs> Nie rzucamy niczym w zasadzie. To się wszystko się może przydać, nie? Także co, no pełno, pełno, pełno elektroniki. Tu chyba jakiś router. Nie wiem, nie znam się. <laughs> Na demontaż chyba, bo nie. <laughs> Na razie tutaj zobaczymy, co z tego przyjdzie. Takiej elektroniki nigdy za wiele. Jak widzicie, kawałek miedziuszki, kawałek aluminium, to wszystko jak najbardziej do odzysku. Zasilacz komputerowy do elektropaki. Co tu mamy więcej? To był jakiś zegar, ale od czego? Od czego nie wiem, więc nie rzucamy. <laughs> Nie rzucamy. O, jest przekaźniczek, będzie sreberko, płytki do elektropaki. Jak mówię, ja za to mam do wysłania narzędzia. Jedne narzędzia już wysłałem. I też, jak mówiłem, drugą paczkę oczywiście jak najbardziej wyślę. Co tu mamy? Zegar. Zegar? No jakiś zegar, chyba radziecki, nie wiem. To chyba nie jest ten, co jest tutaj na obrazku. No także, no kolejny fajny fant na pchli targ. No super sprawa, dzięki wielkie. Tak jak wspominałem, nie na tą niedzielę, a na przyszłą niedzielę szykuję się jak najbardziej. Nastawiam się na pchli targ w Grudziądzu, więc fantów nigdy za dużo. No, drzwiczki. Co to jest? Drzwiczki do pieca. Frierland, coś takiego. Troszkę no uszkodzone, ale <laughs> dalej fajne drzwiczki do wypiaskowania, oczyszczenia. No zobaczcie sami. Trochę niekompletne, ale <laughs> no bardzo fajne. Odkładamy na bok. Wirnik. No wirnik potrzebuje albo ognia, albo przecinania i wyciągania, albo sprzedaż w całości. Ja już ich nie palę, kiedyś się bawiłem w palenie, teraz po prostu sprzedaję tak jak są. 3,50 za kilogram, więc szkoda zabawy, aczkolwiek <laughs> wydobycie miedzi bardziej się opłaca niż sprzedaż w całości. To nie wiem, co to jest. Jakieś radyjko przenośne chyba. O, nawet widzicie, <laughs> zaświeciła się dioda, może działa, <laughs> może działa, więc nie rzucamy. Może na pchli targ, może zostawię sobie, <laughs> nie wiem, zobaczymy. Jak widzicie, pudło jest wielkie. O, ale tu kurwa.
<laughs> No trochę mnie zaskoczyło. Piasta koła od jakiegoś motocykla, na pewno. Wiem, że to można poznać po ilości tych, no nie wiem, ząbków, wrąbów, czy jak to się zwał. Ja nie chcę zgadywać, nie będę obstawiał, ale wy jeżeli wiecie, od jakiego motocykla to jest, to możecie mi napisać. <laughs> Ja będę trochę mądrzejszy. No to jest pan, którym lepiej nie rzucać. <laughs> Aha, no do tego jest szczękotrzymacz, coś takiego. Usable Range. To pomoże zidentyfikować na pewno motocykl. Nie wiem, czy to nie będzie... Nie chcę zgadywać, naprawdę. <laughs> Nie chcę zgadywać. Przyjrzyjcie się, zobaczcie. No fajny gadżet. <laughs> Fajny fan. Tu jeszcze od tego jest do trzymania linki, jeżeli mi się dobrze wydaje. A tak, no to będzie od tego. No jakaś miedziuszka jeszcze drobna. Ja nie popuszczam niczemu. Nie popuszczam niczemu. <laughs> Telefony, mówię, elektroniki, napędy CD, DVD z laptopów. Jest jakiś komputer samochodowy. Więcej elektroniki. Będziemy szukać sreberka. Będziemy szukać sreberka, ale widzę, że sreberko <laughs> będzie w przekaźnikach. Nie wiem, czy to nie są te R15. Bardzo fajne, wydajne przekaźniki. Dzięki wielkie. Co tu mamy? Jeszcze. Laptop. Niekompletny, ale dalej to jest laptop. Nie jeden, bo mamy jakiegoś mamy drugiego. No tak wszystko elektropaka połknie. <laughs> Na razie poleży u mnie. Później poleci do elektropaki. Mówię, tych płytek jest ogrom. Tych płytek jest ogrom. Jest kolejny laptop. To już chyba trzeci. No <laughs> i czwarty laptop, także no powiem ci, że kolego, że super fanty. Mnie to cieszą takie rzeczy jak najbardziej. <laughs> Zobaczcie jeszcze, nie będę wyciągał wszystkiego, ale pokażę wam, co tam jeszcze jest. Jakiś tablecik, jakiś telefon, kabelki, miedziuszka, miedziuszka, płytki. <laughs> I jeszcze jeden przekaźnik fajny. Ja to sobie przejrzę na spokojnie. Posortuję tak, jak powinno być. No dzięki wielkie, tak jak wspominałem już dwa razy albo trzy. Jedna paczucha pojechała, poleci następna. No, dzięki wielkie, będę miał co robić. <laughs> Dzięki też za fanty, <laughs> za fanty na politargach. Bardzo się cieszę. A co teraz? Paczucha od Mańka z Irlandii. <laughs> Mówię, paczka przyjechała wczoraj. Wczoraj i wczoraj był Maniek u mnie.
Na kawie posiedzieliśmy, pogadaliśmy, wymieniliśmy swoje poglądy. <laughs> Gorąco tu było, nie? Dobra, lecimy z tematem. Rozpakuję sobie i dopiero się załączę. No muszę pokazać mistrzostwo świata w pakowaniu. Poprzednia paczka od Mańka przyjechała z Irlandii uszkodzona, aż tam wylatywały telefony, <laughs> bo telefonów było dużo. Gdzieś tam karton uszkodzony w transporcie, ale zobaczcie, tektura, docięte wszystko na wymiar. No zobaczcie, mistrzostwo świata, to się przyda, <laughs> to się przyda. Ja czasami staram się też tak zapakować paczki. <laughs> Niektórzy mówią, żebym dokładał <laughs> skalpel z brzegu, żeby można było szybko rozciąć. Aczkolwiek nie każdą, wiadomo, tam złom się nie potłucze, ale staram się naprawdę, staram się zapakować tak, jak powinno być zapakowane. Elektronika. Elektronika, bardzo mnie to cieszy, bo to poleci do Tomasza. Poleci do Tomasza, ja oczywiście coś z tej elektroniki sobie zostawię, bo już wspominałem, że ramy zbieram dla siebie, czy płytki z twardych dysków też zostawiam u siebie z myślą o odzysku złota. Znaczy ja nie będę odzyskiwał, to jest lekkie, ale cenne, to poleci na sprzedaż albo na wymianę. No za złoto, za złoto, taki mam plan. Tej elektroniki, zobaczcie, jest bardzo dużo. Uchwyt mosiężny, ale nigdy nie zakładany, także na pchli targ. <laughs> Gadżet jak najbardziej na pchli targ. Zawinę, żeby się zaraz tyle porysowało u mnie. <laughs> Mam nadzieję, że widzicie wszystko, bo ja nie patrzę w statyw, w telefon w zasadzie, nie statyw. Więcej płytek, więcej płytek, no płytek nigdy za dużo. Ja niektórymi się, tak jak mówię, podzielę, a coś zostawię dla siebie. Jakaś pinka. Harley Davidson, no fajny gadżet na pchli targ, powiedzcie sami, nie? <laughs> Literka B, to też na pchli targ. O, jest drugi uchwyt, także komplecik już robi robotę gdzieś tam, wiecie, do szafy, czy takich <laughs> drzwi przesuwanych. Nie psujmy więcej elektroniki. 2 terabajty. <laughs> Tym lepiej nie rzucać. Lepiej nie rzucać, bo to może być warte parę groszy. Ułożymy z tej strony. Ja już coś takiego od Mańka dostałem poprzednio. Tu powinny być zawiasy mosiężne. Zobaczcie, piękne, nieużywane, niezakładane zawiasy mosiężne. 4 sztuki. Także widzę, że tutaj tych pudełek jest więcej. To chyba w każdym będą zawiasy. <laughs> Tu też trochę większe pudełko, <laughs> większe zawiasy. Na pchli targ jak najbardziej. Jeszcze większe pudełko. Czy to będą też jeszcze większe zawiasy? O! O!
No to nie wiem, co to jest, a to jakieś zawiesiska. No też są zawiesiki. Także to też mosiężne zawiasy. No przypominam, że to mosiężne, musicie mi uwierzyć, że taka paczka waży pod 2 kg. <laughs> Na pewno, także sporo mosiądzu <laughs> w razie czego, ale nie, tu nie idzie na mosiądz. Nożyce do trawy. <laughs> Rozmawialiśmy w tym samym dniu, co ja znalazłem tam któregoś razu na złomowisku. <laughs> Maniek do mnie pisał, że będzie miał takie nożyce. No super, dzięki. Literków jest więcej. <laughs> Jeszcze jakiś procesor. Literek jest więcej. I, B, E, A, O albo 0. <laughs> A, B. <laughs> No fajnie, fajnie, to są fajne gadżety, naprawdę. Na pchli targ. Dziękuwa, dziękuwa. Jeszcze raz dziękuwa. To tu mamy. O, kolejne zawiasiska. Tym razem stalowe. <laughs> Chyba że jakaś nierdzewna. No ale no powiem Ci, że super na pewno. No będę wspominał o tym w rzeczy na pchli targ. Aczkolwiek to też można sprzedać gdzie indziej. <laughs> Ale warto sobie też zostawić taką paczuchę, bo to różnie może być. To pewnie to samo. I to pewnie to samo. <laughs> Dużo zawiasów, <laughs> dużo zawiasów. Jest jakaś szekla, klamra zakręcana. Na pchli targ, oczywiście. Nie wiem, czy wy widzicie, jak to wszystko jest pięknie <laughs> popakowane, zabezpieczone w szmatki. No, to chyba było do tego, coś do tego. <laughs> Pewnie tak. Elektronika. To coś do przewodów, do akumulatora na pewno. No zobaczcie, wszystko popakowane fantastycznie w szmatki. No kółka gdzieś tam, wiecie, do wózka warsztatowego czy czegoś. To takie <laughs> jak z wózka z Biedronki, ale <laughs> warto mieć i takie rzeczy. Warto mieć i takie rzeczy. Może akurat ktoś będzie poszukiwał komplecik, dwie sztuki. Także jest ok. Co tu mamy? Rondelek. <laughs> Miedziany rondelek. Mosiężna rączka, ale tam coś jeszcze brzęczy. No aż na takie zawiniątka nie byłem przygotowany. A to mamy kasiorę. <laughs> Kasiora, zobaczcie. Zobaczcie, ile kasiory. <laughs> To chyba stare irlandzkie, tak jak mówiłeś, stare, tak, stare irlandzkie monety. Harfa. Ja się nie znam na monety, znaczy na tych, no ale zobaczcie, co jest. <laughs> Baba na wózku. <laughs> Kto ogląda Odyna, wie, o co chodzi. Pozdro, Odyn. Kolejna baba na wózku. 1919 rok, no to nie takie młode monety. <laughs> Ponad stuletnie. No fajnie, fajny, fajny temat do przejrzenia sobie. Typowo na pchli targ. Ja monet nie zbieram.
No ale naprawdę, no to sobie przejrzę na spokojnie. No i rondelek, super sprawa. <laughs> Zawiasy, zawiasy, zawiasy Kramla. Co tu mamy jeszcze? Haczyki. Też się przydatna rzecz. <laughs> Co tu? O, to jest coś ciężkiego. Mam nadzieję, że uda się otworzyć. To jest szlugi. <laughs> Cygara. Nie, żartuję. Zawiasy. Więcej zawiasów. Kurczę, to wszystko jest chyba mosiądz, naprawdę. <laughs> Zobaczcie, ile tego jest. Kolejna paczka. No też pod 2 kilo, na pewno. To jest przykrywka. Dobra, ja sobie od razu tutaj przykrywam, żeby mieć <laughs> mniej roboty na później. Jeszcze procesor. Jeszcze jakaś literka A. To miały być wypełniacze. <laughs> Wypełniacze paczki kapie zemie. Rozmiar L. Kombinezony do malowania. Pełne kombinezony do malowania. Na płytarkę jak najbardziej. O, ale ta paczka jest wypchana po brzegi, naprawdę. <laughs> Aha, no to do kompletu mamy kolejne dwa kółka. <laughs> Także Maniek gdzieś wózek pod Biedronką <laughs> rozkręcił. Nie no, żartuję, ale dzięki za szmatkę to sobie chociaż czoło mam czym przetrzeć. No to cztery kółka. Gdzieś tam mówię, do wózka na warsztat, czy coś w tym sensie do zrobienia. Więcej wypełniaczy paczki w postaci <laughs> kombinezonów malarskich. <laughs> Może ktoś jest malarzem tutaj, może ktoś potrzebuje. No i tego jeszcze jest cała masa. <laughs> Cała masa, no. Więcej, tym razem cyferek, ósemki, czwórki. <laughs> Naprawdę, kurczę, no ja takich rzeczy bym się nie spodziewał. Ale to. No zobaczcie, to też jest mosiądz. To też jest mosiądz. Kurczę, nie wiem, czy wy widzicie dobrze. To do czego służy? Aha! Do zasuwy. Do zasuwy. To jest zasuwa. Mosiężna zasuwa do wrot, do czegoś takiego. Ło, takiego czegoś ja nie widział. <laughs> Naprawdę, żebym nie widział. Kurczę, co tu jeszcze mamy? Sorry, popsułem. O, wkładka do drzwi razem z kluczami. No to też na płytarkę jak najbardziej. Ściągnę was ze statywu, żebym tych drobiazgów wam nie pokazywał po kolei. Tylko zobaczcie. <laughs> Zobaczcie, co tam jeszcze jest. To jest do tej zasuwy, nie? To jest do tej zasuwy, te oczka takie przez to przechodzi. O, to na pewno nie są tanie rzeczy. Gwarantuję, tym bardziej, że to jest mosiądz. Jakieś jedno narzędzie to też do tej zasuwy. Jest to jakieś jedno fajne narzędzie.
Naprawdę fajne narzędzie. <laughs> Zaraz zobaczycie. Zobaczcie, tutaj jest między innymi zawiasy, te szekle, zapinki, imbusik. Kolejny imbusik, więcej numerków. <laughs> Więcej numerków, można jakiś numer wykręcić. <laughs> Zobaczcie, ile czegoś jakoś. Tu pewnie jest jeszcze jeden zamek, wkładka. Tak, tu jest wkładka. Kurczę, ja was ściągnąłem, a tu jeszcze inne rzeczy są. To są uchwyty na pewno. To na pewno był komplet z tamtym zapięciem. Uchwyty do wrót. <laughs> Albo do kołatki. Albo do kołatki. Ja nie wiem. <laughs> Ja nie wiem, ale jest jeszcze jedno. <laughs> Jest jeszcze jeden taki uchwyt. No to chyba było do kołatki. No na pewno. <laughs> Na pewno to była kołatka, to wisiało na drzwiach. To było przykręcane. I do pukania w drzwi. Na 100%. <laughs> Na 100% to było to. Ja pierdziu. Więcej imbusów. Imbusów, nie imbusów, jebusów. No i te narzędzie. Te narzędzie. No kto wie, co to jest. Bo ja nie, ale jakiś taki, wiecie, multitool. Tu niby jakiś młotek. <laughs> Tu jakiś szczypiec. <laughs> Nie wiem. Nie znam czegoś takiego. Pierwszy raz widzę. To może typowo jakieś tam irlandzkie narzędzie przystosowane do czegoś. Typowo do czegoś, nie wiem. <laughs> Nie mam pojęcia. Ale to jest zajebiste, nie? To jest zajebiste. <laughs> Co i te kołatki, nie? <laughs> Super, super, no. Kurczę, no dużo wrażeń. Dużo wrażeń jak dla mnie na jeden dzień, bo ja dzisiaj prosto ze złomowiska. <laughs> Zajrzyjcie do shorta, zajrzyjcie do shorta, co tam dzisiaj wysypało. I dzisiaj otworzyłem dopiero te paczuchy. No dla mnie dzień zrobiony, kurwa, na maksa. <laughs> Paka z elektroniką, to jest super sprawa. No i paka z Irlandii. No, cudeńka, cudeńka, naprawdę cudeńka, nie widzę. Dobra, <laughs> nie jaraj się, Jacek, nie przedłużej. Mam nadzieję, że mieliście na co rzucić okiem. Super, naprawdę <laughs> super, dobra. Brak mi słów już to. Trzymajcie się, na razie, wypatrujcie jutrzejszego odcinka. <laughs> Na razie.